Witam serdecznie moich obserwatorów oraz osoby, które dopiero dzisiaj tutaj trafiły. Zachęcam do subskrypcji kanału oraz włączenia sobie dzwoneczka, aby zawsze być na bieżąco z nowymi przepisami. A co dobrego dzisiaj mamy? To polędwica wieprzowa nadziewana szpinakiem, suszonymi pomidorami, mozzarellą i czosnkiem. Polędwica wychodzi bardzo delikatna, soczysta i mięciutka, dlatego polecam zrobić na niedzielny obiad, a może ktoś zrobi już nawet w tygodniu. Oczyszczoną z błonek polędwicę kroimy wzdłuż, tak aby nie przeciąć jej do końca. Przykrywamy folią streczową i delikatnie rozbijamy mięso na cienki plaster. Mięso doprawiamy pieprzem oraz solą. Następnie układamy wcześniej umyty i osuszony szpinak. Odsączone z nadmiaru oleju suszone pomidory. Plasterki czosnku, można dać też mniej, jeżeli nie przepadacie za dużą ilością. I na koniec układamy plastry mozzarelli. Mięso ciasno zwijamy w roladę, zawijając boki do środka. Owijamy nitką lub sznurkiem bawełnianym. Zwiniętą roladę smarujemy olejem z pomidorów. Następnie owijamy folią spożywczą, wkładamy do lodówki na około 4 godziny, a najlepiej na całą noc, wtedy mięso będzie bardziej aromatyczne. Te rolady można zrobić na kilka sposobów, drugi zaraz zobaczycie, owinęłam ją w plastry boczku. Na suchej patelni obsmażamy polędwicę z obu stron na złoty kolor. Polędwiczki umieszczamy w naczyniu żaroodpornym. Zalewamy niewielką ilością wody. Przykrywamy folią aluminiową. Wkładamy do piekarnika nagrzanego do 200 stopni i pieczemy około 40 minut. Życzę smacznego i do usłyszenia w następnym filmiku.